Po czterech emocjonujących dniach zakończył się osiemnasty festiwal ZOOM Zbliżenia. Międzynarodowe spotkania młodych twórców sztuki filmowej składały się z projekcji filmów konkursowych, spotkań z jurorami, koncertów oraz warsztatów.
Największym zainteresowaniem warsztatowiczów cieszył się warsztat z wideoartu. Podobnie było w tym roku, więc ja już sobie obiecałam, że na pewno za rok, jeśli będziemy organizować warsztaty, to przynajmniej dwie grupy z wideoartu postaram się stworzyć, żeby usatysfakcjonować wszystkich, którzy chcieliby w tym warsztacie uczestniczyć.
Pośród czterech kategorii konkursowych w tym roku niepodzielnie rządził dokument i to właśnie film dokumentalny otrzymał Grand Prix. Niewidzialne Zofii Pręgowskiej stanowi również debiut reżyserski.
Kompletnie się nie spodziewałam, ale tak kompletnie. Ja w ogóle myślałam, że teraz są nagrody już za fabuły i że to jest nagroda dla jakiejś fabuły. Już na nic nie czekałam, a czekałam nieśmiało na jakieś wyróżnienie. Nie, no yy, jeszcze muszą mi opaść emocje.
Sławna polska szkoła dokumentu trzyma się krzepko i stanowi o tym, że możemy mieć pełne zaufanie do ludzi, którzy chwytają kamerę w jakiejś konkretnej sprawie. Szereg tych dokumentów po prostu rozkrawało serce.
A tych nie brakowało, zwłaszcza podczas omówień jurorskich, gdzie autorzy mogli porozmawiać o swoich produkcjach z oceniającymi je sędziami.
Autorzy byli bardzo przychylnie <laughs> nastawieni do jury i widać było, że rzeczywiście chodzi im, chcieli coś wynieść, chcieli coś wynieść z tej rozmowy.
Film należy oglądać z czułością, czyli trzeba wziąć pod uwagę rodzaj właśnie zaangażowania i tego, że ktoś chce nam coś interesującego, co, co jego poruszyło, nam to opowiedzieć.
Zanim ostatnia klatka filmu zgasła na kinowym ekranie, organizatorzy już myśleli o kolejnej edycji festiwalu, który za rok ponownie przyciągnie do Jeleniej Góry miłośników kina niezależnego z całego świata.